Siemano, z tej strony T M K M Z P. Dziękuję SzczePaN za nominację. Pamiętajcie wszyscy, trzeba pomagać, ale zawsze nie wtedy, kiedy wypada. Dobra, siemano, lecimy z tym, kurwa, elo.
Damn, Samo, you got the heat.
Ah! Mordo, do czego ten świat zmierza? Chinom ryż się przeżar, to serwują mnie toperza. To nie dla mnie, bo chyba mało mięsa. Za to dużo szumu, bo jakaś pandemia. Nie chcą widzieć tłumów, nie ruszaj się z miejsca. Tworzą strach wśród ludu, panika jest większa. Patrz ludziom po oczach, bo na mordach jest maseczka. Pomoc jest konieczna, rób to częściej, a nie święta. Pamiętaj pamiętać, los czasem się odwdzięcza. Pomagaj pomagać, bo niektórych nie oszczędza. Wyciągnięta ręka zawsze wtedy, gdy potrzebna. Wyciągnięta ręka zawsze wtedy, gdy potrzebna. A więc kurwa słuchaj, niech to w Polskę rusza. Chuj w tego wirusa, wolność dla bonusa. Jebać sześćdziesiątki zwykłe bolki o grubości mojki. Jebać sześćdziesiątki zwykłe bolki o grubości mojki. Okej, dziękuwa, to moje kurwa zwroteczka. Nominacje dalej lecą. Grzona M Z P, dawaj ziomek, napierdala jakieś rapy. Kto jeszcze? Dawaj Husar, czyli Fotel. Francja, Soul King, Anglia, K-Coke i A X kurwa U S A. Siemano, pozdrówki, elo.